Cześć, jestem banan Benek, a ty? Jestem ziemniak Ziemowit. To fajnie, a przedstawić ci nowych kolegów? No, takich moich kolegów. No jasne. To jest chleb Henio, to jest misiek Ździsiek, to jest Stwór, a to jest nasz kot. Miau! <laughs> Nieźle się bawi, co? Nieźle, nieźle. No chodź, kotku. Kici, kici, obiad już czeka. Miau, miau! Rety, nie wiedziałem, że macie tak szybkiego kota, bo mamy. Co on robi? Pewnie chce iść na spacer. A skąd wiesz mowę kota? Bo wiem. Ech, dobra, pobierzcie tego kota w mnie. Idziemy na spacer.